Mateusz Białas po wygranym pojedynku na gali HFO w Nowym Sączu. Gratuluję. No dzisiaj ten Nowy Sącz nie ma łatwej gry, bo to już chyba druga walka z rzędu, gdzie lokalny zawodnik przegrywa. Wydawałoby się, że jako przyjezdny będziesz miał mniejszy doping. Otóż miałeś tutaj całkiem sporą grupkę takich lojalnych fanów, którym nawet udzieliła się mocno energia.
Co do moich przyjezdnych, ja nie mam nielojalnych przyjaciół i znajomych, więc innych tutaj bym nie widział. Walka ciężka, dobrze się do niej przygotowywałem. Przygotowywałem się z Bartkiem Batrą, Marcinem Parchetą, Endim Suwerem, zawodnikami z Hiszpanii, więc przyjechałem tutaj pewnie po swoje zwycięstwo, mimo tego, że ostatni start miałem tak naprawdę w czerwcu i w grudniu na Mistrzostwach Polski, a poprzednio miałem 3,5 roku przerwy.
Trener na pewno będzie zadowolony, natomiast powiedz, w pewnym momencie twój rywal w pierwszej rundzie bardzo mocno napierał, okopywał twoje nogi z każdego dosłownie kąta. Otóż w pewnym momencie tak jakby ten impet z niego uszedł i nie wiem, czy to przeszedłeś go ciosami, przełamałeś, czy po prostu się wystrzelał.
Nie przechwalając mojego trenera Bartka, taki był plan. My znamy moje możliwości. To nie były kopnięcia od Sinclaira, żebym ja ich nie mógł przyjąć przez te 3 minuty. Po prostu miałem trochę przyjąć, miałem zobaczyć, jak zachowuje się przeciwnik i odpowiednio zareagować. Taki był plan A. I w drugiej rundzie wkroczyliśmy z planem B, który praktycznie chyba wyszedł już na końcu pierwszej. To były moje mocne prawe ciosy i mocne kopnięcia.
Po tych dwóch knockdownach w drugiej rundzie, gdzie gong tak naprawdę już uratował twojego rywala, on się też opierał o liny w narożniku. Wiedziałeś, że to jest kwestią czasu już trzeciej, kiedy go dojdziesz do niego.
Bartek kazał mi się tylko uspokoić, ja byłem przygotowany na 5 rund, więc wiedziałem, że prądu mi nie zabraknie na ostatnie 3 minuty. Zależało nam tylko na tym, żeby nie popełnić jakiegoś głupiego błędu i nie przyjąć jakiegoś głupkowatego ciosu.
Gratuluję jeszcze raz w takim razie bardzo dobrej walki.
Dziękuję również za wywiad i pozdrawiam serdecznie. Chciałem pozdrowić moją rodzinę, moją mamę, moją kochaną żonę, która tu ze mną przyjechała, moich najserdeczniejszych kumpli, ich dziewczyny i podziękować moim sponsorom. Nie będę już wszystkich wymieniał, żeby nie zajmować czasu, ale ci, którzy powinni wiedzieć, to wiedzą.
A żona to była ta najbardziej niegrzeczna w tym narożniku?
Ta, która na koniec, to wiadomo, adrenalina. Przemek trochę na ważeniu powiedział, że mnie sprawdzi, dlatego ona się trochę zdenerwowała. Przepraszam cię, Przemek, za to. Moja żona dostanie opiernicz.
Dobra, powodzenia.
Dzięki.
Dzięki.